Republika Korei, zwana potocznie Koreą Południową, to dzisiaj jedna z najsilniejszych gospodarek na świecie. Niemal 52-milionowe homogeniczne społeczeństwo tego mającego 100 tysięcy km kwadratowych państwa w 2021 roku wypracowało PKB w wysokości 1,8 biliona dolarów, co oznaczało 10. miejsce w globalnym rankingu. Z tej potężnej sumy w obronność zainwestowano w ubiegłym roku aż 2,8%, co dało równowartość ponad 50 miliardów dolarów. Stawia to Koreę wśród największych światowych potęg militarnych, ze środkami finansowymi niewiele mniejszymi niż takie państwa jak Francja, Niemcy, Arabia Saudyjska czy Japonia i znacznie większymi niż na przykład Włochy. Budżet obronny Republiki Korei stabilnie rośnie i jest efektywnie wydawany dzięki możliwości składania zamówień w rozbudowanym rodzimym przemyśle zbrojeniowym. Wojsko jest też zasilane poborem, w ramach którego mężczyźni w wieku między 18 a 28 lat muszą odbyć 18-miesięczną służbę w wojskach lądowych, 20-miesięczną w marynarce wojennej albo 22-miesięczną w siłach powietrznych. Dzięki temu w siłach zbrojnych Republiki Korei czasu pokoju służy dziś około 600 tysięcy ludzi, z czego 460 tysięcy w wojskach lądowych, 70 tysięcy w marynarce wojennej i korpusie piechoty morskiej, plus 13,5 tysiąca w Straży Wybrzeżach. 65 tysięcy służy zaś w siłach powietrznych, a siły te mogą zostać wsparte przez ponad 3 miliony przeszkolonej rezerwy. Liczby te, stawiające Republikę Korei w gronie światowych mocarstw, wynikają przede wszystkim z sąsiedztwa nieprzewidywalnej komunistycznej Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, z którą Koreańczycy z południa nigdy formalnie nie zakończyli wojny i z którą w 2018 roku zostały zerwane wszelkie kontakty dyplomatyczne. O ile Koreańczycy z północy postawili na liczną armię poborową i broń masowego rażenia, w tym atomową, o tyle południe postawiło w ostatnich latach na ufortyfikowanie granicy i maksymalną modernizację konwencjonalnych sił zbrojnych w oparciu o własny przemysł w ramach tzw. Reformy Obronnej 2.0. Oczywiście wyzwania bezpieczeństwa na tym się nie kończą. W regionie aktywne pozostają Chińska Republika Ludowa, z którą Koreańczycy, jak na państwo świata zachodniego, mają stosunkowo dobre stosunki, jednak nie wiadomo, jak zachowałyby się one w razie konfliktu z Pjongjangiem.
Koreańczycy z południa, delikatnie mówiąc, nie pałają też miłością do Japonii z powodu zaszłości historycznych, ale także rywalizacji gospodarczej i sporów o niektóre akweny morskie. Najważniejsze dowództwo koreańskich wojsk lądowych jest rozmieszczone w Yongin na północnym wschodzie kraju, a zatem relatywnie blisko granicy Korei Północnej. Podlega mu 8 dowództw korpuśnych z korpusami o numerach od 1 do 8, przy czym zamiast korpusu czwartego jest związek operacyjny o nazwie Korpus Stolicy. Korpusy te są rozmieszczane w ramach 8 lądowych prowincji Republiki Korei i dysponują zazwyczaj brygadą artylerii i brygadą inżynieryjną oraz dwoma lub trzema dywizjami piechoty. 5 korpusów posiada ponadto brygadę pancerną, a jeden dwie brygady pancerne. Wyjątkami są Korpus Stolicy, nastawiony na obronę i noszący wymowną nazwę własną Poświęcenie, który nie posiada jednostek pancernych wcale. Wyjątkiem jest też siódmy korpus, jako jedyny noszący przydomek mobilny. Zamiast brygad pancernych posiada on za to 4 dywizje zmechanizowane oraz brygady inżynieryjną i artylerii. Na główne siły koreańskich wojsk lądowych składa się więc 6 brygad pancernych, 4 dywizje piechoty zmechanizowanej, 3 dywizje piechoty obrony kraju i 15 dywizji piechoty, a także 6 brygad artylerii i 7 inżynieryjnych, plus oddziały pomocnicze. Koreańskie dywizje podzielone są na brygady i zwykle posiadają ich po 3, plus bataliony artylerii, inżynieryjny, rozpoznawczy, medyczny, łączności i kompania wojsk przeciwchemicznych. To jednak nie wszystko. Poza siłami podległymi dowództwu wojsk lądowych, Koreańczycy posiadają dodatkowo równoległe dowództwa z dodatkowymi dywizjami i innymi związkami taktycznymi. Osobne dowództwo o nazwie Tarcza miałoby w razie wojny zająć się samą tylko obroną stołecznego Seulu. Podlegają mu dwie dywizje piechoty obrony kraju, Brygada Obrony Powietrznej i oddziały pomocnicze, w tym grupy ochrony, inżynieryjnej i żandarmerii wojskowej, do utrzymania kontroli w tym 10-milionowym mieście. Pod tak zwane drugie dowództwo operacyjne podlega z kolei 7 dyslokowanych po kraju dywizji obrony lokalnej, dywizja powietrzno-desantowa i jednostki wsparcia logistycznego. Pod dowództwo wojsk specjalnych LEW podlega 6 aeromobilnych brygad wojsk specjalnych, a pod dowództwo mobilizacji sił armijnych 5 dywizji rezerwy, choć potencjalnie w razie wojny zmobilizowano by ich jeszcze więcej. Osobne jest też dowództwo wojsk rakietowych, pod które podlegają 3 brygady pocisków balistycznych krótkiego zasięgu i manewrujących z pociskami Hyunmoo. Z kolei pod dowództwo lotnictwa armijnego podlegają dwie brygady lotnicze plus brygada serwisowa. Przy czym pierwsza brygada lotnicza skupia śmigłowce bojowe, a druga transportowe.
Eskadry tych brygad są oczywiście rozsiane na terenie całego kraju. Osobne są też dowództwa logistyki, szkolenia, uczelnie wojskowe i osobne dowództwo zarządzające armijnym personelem oraz pomniejsze jednostki, w tym pułki ochrony wiadomej granicy. W południowo-koreańskich wojskach pancernych użytkowanych jest 2600 czołgów, z czego 1500 to względnie nowoczesne i modernizowane czołgi K1 Rocket. Z uwagi na swoje podobieństwo do amerykańskiego M1 Abrams, lecz mniejsze gabaryty, nazywane czasem Baby Abramsem. Kolejne 600 wozów to jedne z najnowocześniejszych na świecie czołgów K2 Black Panther. Resztę stanowią dramatycznie przestarzałe wozy rodziny M48 plus kilkadziesiąt T-80 i T-62. Te pierwsze zostały odkupione od Rosji za długi w latach 90. i wykorzystano je przy projektowaniu czołgów K2. Te drugie pozyskano od Izraela, aby uczyć się zwalczać północno-koreańskie czołgi tego samego typu. Republika Korei posiada też 3800 różnego typu innych pancernych wozów bojowych. Najliczniejszy z nich to rodzina gąsienicowych transporterów opancerzonych i bojowych wozów piechoty rodziny K200, czyli produkowana lokalnie wersja rozwojowa amerykańskich M113. Łącznie jest ich eksploatowanych 2300 egzemplarzy, w tym 1700 wersji bojowego wozu piechoty. Koreańczycy mają też 400 transporterów M113 i 400 przestarzałych kołowych transporterów KM900-901 powstałych na licencji Fiata. Wymienione wyżej transportery i bojowe wozy piechoty są w dużej mierze przestarzałe i od kilkunastu lat zastępuje się je nowoczesniejszymi w lokalnej produkcji wozami. Gąsienicowym BWP K21, którego powstało już niemal 500 egzemplarzy, i kołowym K808-806, którego do przyszłego roku ma powstać łącznie 600 sztuk. Jak widać, południowo-koreańska piechota rusza na razie do boju na sprzęcie skromniejszym niż pancerniacy, a budowa nowoczesnych BWP czy transporterów i zastępowanie nimi starego sprzętu w stosunku 1 do 1 nie jest taka łatwa. Z opancerzonych pojazdów koreańskich warto wymienić także krajowej produkcji pojazdy wysokiej mobilności K-151. Wprowadzono ich do służby już około 10 tysięcy egzemplarzy i są to maszyny podobnej klasy jak amerykańskie JLTV. Potężna jest koreańska artyleria, która nie dość, że posiada wiele luf, to jest nasycona nowoczesnymi technologiami. Liczna jest artyleria samobieżna licząca 1040 koreańskich wersji amerykańskich haubic M109A2 Paladin. Typ ten jest obecnie zastępowany jednymi z najnowocześniejszych na świecie armatohaubic K9 Thunder krajowego projektu, które odniosły bezprecedensowe sukcesy eksportowe.
Korea ma ich zgodnie z oficjalnymi informacjami ponad 1200. Do tego dochodzi około 50 samobieżnych KH-105 z haubicą 105 mm oraz 107 i 81 mm moździerze samobieżne na bazie transporterów rodziny K-200. Co ciekawe, 107 mm moździerze są także sadowione na szwedzkich wszędołazach gąsienicowych BV-206. Lufową artylerię uzupełnia artyleria ciągniona, licząca 1850 luf kalibru 155 i prawie 2000 kalibru 105 mm. Artyleria rakietowa ma 156 wyrzutni lżejszego kalibru 130 mm krajowego systemu K-136 Kooryong, a także 58 ciężkich wyrzutni MRLS M270, a także od 120 do nawet kilkuset ciężkich wyrzutni rakietowych krajowego projektu K-239 Chunmoo kalibru 239 mm. Wojska rakietowe dysponują ponadto kilkudziesięcioma wyrzutniami z pociskami balistycznymi Hyunmoo-2 i wyrzutnie pocisków manewrujących Hyunmoo-3. Widać wyraźnie, że w ewentualnym konflikcie Korea Północna nie posiada monopolu na silną nawałę artyleryjską i Seul byłby w stanie odpowiedzieć na nią własną, często przy pomocy ognia precyzyjnego. Do samoobrony przed środkami napadu z powietrza wojska koreańskie wykorzystują 200 samobieżnych zestawów K-263 na podwoziach K-200 i z armatą obrotową Wulkan w systemie Gatlinga. Wozy te są zastępowane przez krajowy system samobieżny K-30 Biho z dwiema 30 mm armatami automatycznymi i pociskami klasy Manpads. Ich liczba także zbliża się obecnie do 200, a na podstawie tego rozwiązania ma powstać także kołowy Biho na podwoziu K-800. Samoobronę bardzo krótkiego zasięgu zapewniają także różnego typu rakietowe przenośne systemy rakietowe klasy Manpads. Oficjalne źródła wyróżniają tu 400 wyrzutni francuskiego typu Mistral, setkę brytyjskiego systemu Javelin, nie mylić z amerykańskimi pociskami przeciwpancernymi, i 50 rosyjskiego systemu Igła. Wszystkie one są obecnie wypierane przez krajowej produkcji ciężkie Manpadsy KP-SAM. Samoobronę krótkiego zasięgu zapewnia z kolei 110 samobieżnych systemów K-SAM Chunma na licencji francuskiej i opartych o systemy Crotale Next Generation. Do zwalczania celów opancerzonych i schronów koreańska piechota używa dzisiaj przede wszystkim systemów rakietowych, w tym głównie tysięcy kierowanych pocisków przeciwpancernych Hwanggung, amerykańskich TOW-2 i niemieckich granatników przeciwpancernych Panzerfaust 3. W służbie są też armaty przeciwpancerne i działa bezodrzutowe starych typów, ale jest to wyposażenie nieliczne i już wycofywane.
Bezzałogowce są powszechnie używane w wojskach lądowych Republiki Korei i są to taktyczne systemy rozpoznawcze różnej wielkości oraz systemy MALE, a także rozpoznawcze systemy klasy Mini, które są używane na szczeblu kompanijnym. W służbie stosowane są rozwiązania izraelskie oraz coraz liczniejsze koreańskie. Południowo-koreańskie lotnictwo armijne wykorzystuje ponad 100 ciężkich śmigłowców bojowych, w tym około 75 modernizowanych dzisiaj AH-1 Cobra w wersji S i J oraz 36 AH-64E Apache Guardian. Liczba tych ostatnich ma zostać w przyszłości podwojona. Korea eksploatuje także lekkie śmigłowce bojowe należące do rodziny Hughes 500. Liczy ono niemal 200 maszyn i ma zostać wkrótce zastąpione nową krajową lekką platformą. Komponent transportowy stanowią 34 ciężkie śmigłowce CH-47 Chinook, około setki Black Hawków i 100 krajowej produkcji śmigłowców Surion. Te ostatnie są wprowadzane do służby od 2012 roku, a ich liczba stale rośnie, docelowo mając osiągnąć w wojskach lądowych nawet 250 egzemplarzy. Będzie to prawdopodobnie oznaczało koreanizację kolejnego obszaru eksploatowanego sprzętu i wycofanie konstrukcji amerykańskich. Jak widać, wojska lądowe Republiki Korei są formacją nie tylko liczną i porównywalną pod tym względem z wojskami nawet Federacji Rosyjskiej, ale jednocześnie nie zaniedbującą modernizacji technicznej, która jest prowadzona konsekwentnie od lat, a szczególnie w ostatnich dwóch dekadach, kiedy to budżet obronny zwiększył się niemal dwukrotnie. Uzbrojenie i wyposażenie w coraz mniejszym stopniu polegają na rozwiązaniach z państw zachodnich i są zastępowane w większości własnymi, nowej generacji. Wszystko to sprawia, że koreańskie wojska lądowe to już od dawna nie tylko siła defensywna do obrony kraju przed nawałą z północy, ale pełnowartościowa armia zdolna do szerokiego spektrum działań.